Informacja na temat stypendium jest dla mnie bardzo motywująca.
No, dla mnie w sumie też.
Ciekawy jestem, co trzeba zrobić, żeby zdobyć takie stypendium.
Na pewno trochę w konkursach by trzeba było spróbować.
Myślisz, że konkurs, w którym braliśmy udział razem do zawodu, pomógłby nam, żeby to zrobić?
No jakby nam się udało, tak jak rok temu, a nawet lepiej, no to byśmy mieli wysokie miejsce.
Ciekawe. Może spróbowalibyśmy złożyć jakieś podania. W sumie projekty, w których braliśmy udział, zwiększyły nasze możliwości.
No, dowiedzieliśmy się, jak działa prądnica przy rowerze i takie rzeczy. Jak robić wieżę wytrzymałą, jak to działa wszystko w tych wieżach.
No i oczywiście jak współpracować razem.
No właśnie, przede wszystkim.
Naprawdę uważam, że to było bardzo fajne zjawisko, przez które się poznaliśmy i cieszę się, że do tego doszło. A co powiesz na to, żeby wziąć udział za rok w nowych projektach?
Jestem za.
Kuba, wyobraź sobie, co byśmy zrobili w naszym wcześniejszym projekcie, gdybyśmy dostali to stypendium wcześniej.
To możemy zrobić ten projekt tak super, że to będzie Mistrzostwo Świata.
Wiesz co? Świetny pomysł. A co ty na to, żeby nasze pieniądze ze stypendium przeznaczyć na naszą nową planszę 3D, którą stworzymy?
No i to jest super pomysł, bardzo. Klaudia pytała mi się, czy jak dostać takie stypendium.
Klaudia?
No.
No nie wierzę, to jest tak zdolna dziewczyna i kreatywna. Musimy ją zwerbować do naszego zespołu.
Przyda się, uzupełni nas.
Między innymi dzięki temu stypendium jesteśmy w stanie poszerzyć swoją wiedzę oraz zdobyć większe umiejętności.
Rodzice mi zawsze powtarzali, że wszystko nam można zabrać, ale wiedzy nikt nam nie zabierze.